Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Jacek Orych. Witam Pana.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dodam, burmistrz miasta Marki.
Tak, burmistrz miasta Marki.
<clears throat> Panie burmistrzu, panie Jacku, czteropak, o tym rozmawialiśmy ostatnio. Wyjaśniał Pan, że nie chodzi o piwo. Wiemy, że nie chodzi o piwo, ale wiemy, że to drogi czteropak będzie. Kilka słów na ten temat.
No, temat, można powiedzieć, wraca w różnego rodzaju wywiadach, bo on jest bardzo ważny i bardzo oczekiwany przez nas, ale również przez mieszkańców. On dotyczy no, kluczowych inwestycji drogowych na terenie miasta Marki. Tak, to prawda, proces związany z wyborem wykonawcy, mam nadzieję szczęśliwym wyborem, bo tu jeszcze nie mamy postawionej kropki na D, no, rozwlókł się w czasie bardzo.
Dużo się zgłosiło kandydatów?
Zgłosiła się jedna firma, duża, spółka giełdowa, która no, daje gwarancję, że ta inwestycja będzie wykonana jak należy. Natomiast no, proces wyboru i ocenienia tych dokumentów, które zostały złożone, no, bardzo obszernej dokumentacji, on trwa i jeszcze chwilę potrwa, bo musimy bardzo dokładnie każdą pozycję przeanalizować, ale tak naprawdę przeanalizować koszty, które zostały zaproponowane, no bo faktycznie kwota, która została zaproponowana, jest wysoka.
Wysoka kwota, ale czas realizacji?
No, czas realizacji jest założony na 3 lata, więc jeżeli by została podpisana umowa, no to od momentu podpisania umowy wykonawca ma do 3 lat, no bo to mówimy o okresach budowlanych na realizację no, kluczowych inwestycji w Markach, mówię o ulicy Lisa Kuli, ale jeśli chodzi o ten odcinek Strugi w Markach, to mówimy o ulicy Modrzewiowej, Karłowicza i Sobieskiego oraz Granicznej, czyli można powiedzieć całego szkieletu dróg, które w Markach, w tej części Marek powstaną, ale, co jest istotne i zawsze o tym mówię i przypominam, te drogi pozwolą na rozbudowę i budowę kolejnych dróg łącznie i co jest najważniejsze w całym tym elemencie, z budową kanalizacji deszczowej.
Czyli taki krwiobieg, szkielet niektórzy mówią, tak?
Krwiobieg, szkielet, ale też możliwość, tak jak powiedziałem, podłączenia. No dzisiaj na Strudze w całej nie ma nawet kilometra kanalizacji deszczowej. Każdy wie, jak to wygląda po opadach. Żeby mieć możliwość odprowadzania tej wody, musimy zbudować system. System związany z główną arterią, czyli właśnie tą inwestycją, ale również z oczyszczalniami wód opadowych, no bo przecież to kwestie ekologiczne muszą być spełnione, przebudowy infrastruktury, która tam funkcjonuje, no i wybudowania całego ciągu komunikacyjnego, który w przyszłości chociażby komunikację miejską również będzie posiadał.
Czy to jest projektuj i wybuduj, czy macie projekty już na to?
Projekty już mamy i to jest kolejny element, o którym często zapominamy i często mieszkańcy o tym mówią, że to bardzo długo Było realizowane tak. To trwało, natomiast we wszystkich tych drogach, wszystkie te projekty były w ramach specustawy ZRID-owskiej, które wiązały się z pozyskaniem gruntów na cele budowlane, które przez kilka lat, podkreślam dosyć stanowczo, było przez mieszkańców oprotestowane. Oczywiście mieszkańcy mieli do tego prawo. Natomiast dzisiaj, w momencie, gdy przechodziliśmy tego etapu wyboru wykonawcy, mieliśmy pełen projekt łącznie ze wszystkimi pozwoleniami na budowę, co jest istotne i ten proces inwestycyjny projektowy z pozwoleniem na budowę mamy zamknięty i zatwierdzony.
A z Pana wypowiedzi wynika, że będą to drogi z pełną infrastrukturą, uzbrojeniem, dobrze zrozumiałam?
Tak, jak najbardziej. Drogi rowerowe, chodniki, oświetlenie i odwodnienie z tymi dużymi kolektorami, do których będą poszczególne boczne ulice podłączane.
A wodociągi, kanalizację?
To i w tych miejscach już w zasadzie te kwestie są zrealizowane, w niektórych będzie konieczna przebudowa. Nasz wodociąg też jest zaangażowany w ten proces i czeka na wyłonienie wykonawcy i również ta inwestycja będzie realizowana w tym samym czasie.
3 lata, kwota niebagatelna, bo tam gdzieś wyczytałam ponad 300 milionów.
Ponad 300 milionów złotych, tak jest.
Jak będzie finansowana ta inwestycja?
No, struktura PPP polega na tym, że finansowanie na tym etapie pierwszym bierze na siebie wykonawca, czyli on realizuje tę inwestycję i my w przeciągu okresu użytkowania tych dróg, gdy ta umowa będzie zawarta, no, mówiąc kolokwialnie, za dostępność do tych dróg płacimy, czyli jakby można powiedzieć spłacamy tą inwestycję. Jaki to daje efekt? To jest efekt, który pozwala nam realizować inne bardzo potrzebne inwestycje w Markach, bo jeżeli oczywiście jako miasto moglibyśmy sami realizować te inwestycje w ramach standardowej procedury, natomiast zablokowało nam to inne inwestycje oświatowe czy drogowe w innych częściach Marek. Nie możemy sobie na to pozwolić. Miasto Marki rozwija się bardzo dynamicznie. Struktura oświatowa już jest mocno rozbudowana, a dalej te potrzeby inwestycyjne są i to duże i one są liczone w milionach złotych, w dziesiątkach albo nawet setkach milionów złotych, jeżeli to podsumujemy. To, co do tej pory zrealizowaliśmy, jeśli chodzi o część oświatową, to jest ponad 250 milionów złotych, a część drogowa to jest ponad 100-150 milionów złotych, które już zainwestowaliśmy w tą infrastrukturę.
Zatrzymajmy się chwilę jeszcze przy tych drogach, przy tym czteropaku. Pamięta pan burmistrz, ile kilometrów łącznie? Ile rond, ile skrzyżowań? Jest taka pamięć?
Ile zostało wybudowanych? No około
A w kilometrach ile?
W kilometrach nie odpowiem, nie pamiętam tego.
Aha.
Natomiast jeśli chodzi o wszystkie odcinki, no to około 500 różnych inwestycji było realizowanych jako inwestycje całościowe, kubaturowe.
Aha. Umówmy się, że się jeszcze spotkamy, na ten temat porozmawiamy.
Natomiast jeśli chodzi o same drogi, to przepraszam, na bieżąco nie umiem Pani odpowiedzieć na to pytanie.
Mhm. No, raz mi się udało pana burmistrza na czymś zagiąć.
No, tego jest tak dużo. No, pod koniec zeszłej kadencji, jak liczyliśmy, no to było około, nie pamiętam. Dużo tego było, to było...
Spróbujmy się umówić na takie podsumowanie za jakiś czas i wtedy dokładnie opowiemy.
Dobrze, to podsumujemy, będziemy mieli konkretne dane.
Dobrze? Panie burmistrzu, nowa władza, nowe rządy, nowe zasady w przyznawaniu dotacji. W wielu komentarzach z różnych stron samorządowych pojawia się informacja, że zbyt mało środków można pozyskać na inwestycje gminne. U Was co jakiś czas widać tą informację, że coś Wam się udaje pozyskiwać. Co się udało w tej kadencji, za nowych władz?
Staramy się korzystać z każdej szansy na pozyskanie środków zewnętrznych. Wiadomo, że dzisiaj te inwestycje, które no, są liczone w milionach, tak jak powiedziałem, no, wymagają zaangażowania finansowego. Środki własne niestety nam na wszystkie nie wystarczają, więc możliwość korzystania z środków zewnętrznych, tak jak powiedziałem, staramy się wykorzystywać do maksimum. Różnego rodzaju to są inwestycje, bo oczywiście inwestycje drogowe, które najczęściej są i oczekiwane, i komentowane przez mieszkańców, nie mają zbyt dużo programów, z których można korzystać. Mówimy tu o programie na poziomie marszałka i na programie na poziomie wojewody, czyli rządu. I z nich skwapliwie korzystamy. Wspomnę chociażby o ulicy Jagiełły, na którą pozyskaliśmy 4-milionowe dofinansowanie, ulica Wilcza, tu akurat z obu tych programów skorzystaliśmy, Żeromskiego, która dosłownie na dniach, za 2-3 dni wchodzi wykonawca, żeby tą drogę zacząć realizować. Tu mówimy o dofinansowaniu powyżej 7 milionów złotych, ale również oprócz dróg to są dotacje na żłobek, który już jest realizowany, to są dotacje na tak zwany kamienny domek, czyli ulica Szpitalna, czyli przystosowanie tego obiektu, który tam jest, na cele społeczne z naciskiem na osoby starsze, które tam i seniorzy, którzy tam będą swoje aktywności mogli wykonywać, ale również dokończenie całego procesu rewitalizacji kamienic braci Brixów, czyli otoczenia plus przebudowa kamienic.
Ile tych kamienic jest?
W sumie jest chyba 16, jeśli dobrze pamiętam, one jest po dwóch stronach Piłsudskiego. Przez ostatnie lata sukcesywnie je remontowaliśmy i zabezpieczyliśmy, jeśli chodzi o kwestię elewacji i zabezpieczenia przeciw degradacji przez wilgoć, bo one nawet były tak zaniedbane, że nie miały takiego zabezpieczenia. Dziś ten proces mamy skończony. Tym etapem wiążącym to będzie właśnie zagospodarowanie przestrzeni między kamienicami. I to też prawie 4 miliony złotych na ten cel w ostatnim czasie podpisywaliśmy umowę.
Szkoły, przedszkola, marki ciągle się rozwijają. Można by też dużo mówić o deweloperach. Skupmy się na szkołach. Przed wejściem na wizję wspomniał Pan, że musi Pan jeszcze 3 szkoły wybudować. Ciągle mało.
Ciągle mało. To jest temat, który odkąd jestem na stanowisku burmistrza, jest jednym z priorytetów i tak go traktujemy. Wiadomo, że inwestycje drogowe i oświatowe są największe, ale one również też najwięcej kosztów ze sobą pociągają. Dzisiaj po tych inwestycjach, które już zrealizowaliśmy w kwestii oświatowej, przy tak dużym przyroście mieszkańców, dalej te potrzeby są. Ulica Zygmuntowska, tam gdzie powstaje żłobek i przedszkole, które już jest budowane, zaplanowana jest szkoła na 1200 dzieci.
Kolejna duża moloch.
Kolejna duża szkoła, natomiast konieczna dla odciążenia już przepełnionych szkoły podstawowej nr 1, rozbudowanej szkoły podstawowej nr 1 i niemalże wybudowanej od podstaw szkoły podstawowej nr 2. To spowoduje i pomoże, żeby odciążyć te dwie placówki. Pilna rzecz, nie dalej jak wczoraj miałem spotkanie z Radą Rodziców ze Szkoły Podstawowej nr 5. Proces, który powoli wdrażamy. W przyszłym roku zaczynamy już kwestie projektowe. To jest rozbudowa Szkoły Podstawowej nr 5, czyli szkoły na Strudze, która też coraz więcej uczniów przyjmuje i z każdym rokiem ta liczba nie maleje, wręcz przeciwnie wzrasta. To jest oczekiwana rozbudowa starego budynku dawnej szkoły nr 4 na ulicy Dużej, gdzie jest obecnie filia szkoły podstawowej nr 3 z remontem hali, gdzie wymagane jest ze względów technicznych przebudowa tej hali i rozbudowa szkoły, budynku na kolejne potrzeby oświatowe. Marzy nam się przeniesienie liceum, czyli Pałacyku Brixów, gdzie ta szkoła no, tych warunków oświatowych no, nie ma takich, jakie powinny być na miarę XXI wieku. No i w perspektywie, jak to też mówimy o dalszej perspektywie, to jest kolejna szkoła na terenie Strugi szeroko pojętej. Gdzieś tam jakieś pomysły na zabezpieczenie terenu mamy i przygotowanie tej inwestycji. Natomiast to jest pieśń bardzo odległej przyszłości. Dzisiaj pilne to jest budowa szkoły na ulicy Zygmuntowskiej i rozbudowa szkoły numer 5 oraz dawnej szkoły na ulicy Dużej.
Jest szansa, że jeszcze w tej kadencji się zacznie?
Wszystko zależy, czy uda się pozyskać środki. Trzeba powiedzieć wprost, bez środków zewnętrznych, znaczących środków zewnętrznych, będzie to bardzo trudne. Nie ukrywam tego, mówię to wprost. No, wyzwaniem dla gmin, jakie są miasta Marki, to jest kwestia nadążania za ilością osób, które się sprowadza. Niestety, wrócę tutaj trochę do środków, o których Pani powiedziała. Nie ma jakiegoś mechanizmu, który mógłby wspomagać w tak szybkim rozwoju gminy, których w Polsce jest około 8-10% przy tak dynamicznym rozwoju. Dużo projektów, programów pojawia się dla gmin, które tracą swoje funkcje społeczne, wyludniają się. No i tamte ci włodarze chwalą się pozyskaniem środków na poziomie kilkunastu, kilkudziesięciu milionów złotych. Fajnie, no, zazdrością na to patrzymy. Natomiast tutaj, gdzie te potrzeby są naprawdę duże, rozmawialiśmy o drogach, rozmawialiśmy o świacie, tego wsparcia nie ma. Drugim mechanizmem, którego nam brakuje, to jest kwestia, no to już musi być z poziomu rządu systemowego przemyślenia, w jaki sposób zmusić albo zachęcić, żeby mieszkańcy płacili podatki tam, gdzie mieszkają. Marki są
Temat już długo wałkowany przez kolejne kadencje rządu,
temat wałkowany, ale ja nie bez kozery o tym powtarzam i z każdym politykiem, z którym mam okazję się spotkać, o tym mówię. No. Dzisiaj jest tak, że w Markach około 15 tysięcy mieszkańców nie płaci podatków. W przeliczeniu na koszty, które nie wpływają do budżetu miasta, to jest około 50 milionów złotych rocznie, które do budżetu nie wpływa.
czyli jakaś prawie jedna szkoła, tak?
Dokładnie tak, mniej więcej tyle by rozbudowa szkoły podstawowej numer 5 mogła kosztować, ale ten sam mieszkaniec, który nie płaci podatków, z usług miasta korzysta.
Korzysta.
Ja jako burmistrz muszę dziecko do szkoły czy przedszkola przyjąć i te koszty ponosić. No, niestety tego mechanizmu nie ma. Chociażby obowiązek płacenia podatku przy przyjęciu dziecka do szkoły już by na pewno to zniwelował w pewnym stopniu ten problem.
Przez lata sąsiednie gminy zazdrościły Markom wielkopowierzchniowych obiektów handlowych. Dziś przybywa takich inwestorów w Markach, czy stanęło to w miejscu
To stanęło z jednego powodu. Nie ma za bardzo w Markach terenów.
terenu?
M1 był takim, powiedzmy, no, dużym miejscem od lat, który na terenie no, powiatu, ale i na granicy z Warszawą.
Czyli podatników takich dużych nie przybywa, czy przybywają?
Nie, bo mówię, tak jak powiedziałem, tych terenów inwestycyjnych mamy ograniczoną liczbę i one już dzisiaj, można powiedzieć, w znaczącym stopniu albo w całości są zabudowane. Kilka takich drobniejszych, jeżeli mówimy o centrach handlowych, powstało i strefa, powiedzmy, taka przemysłowa, która kiedyś po starych budynkach Fumaru zmieniła się na magazyny i taką strefę naprawdę przemysłową z prawdziwego zdarzenia, jest zabudowana i to, co zostało tam zrealizowane, wypełnia całą tą powierzchnię i miejsca już dodatkowo. Niestety, z ubolewaniem o tym mówię, nie ma.
Przez kilka spotkań jeszcze wcześniejszych, sprzed kilku lat, podkreślał Pan, jak dużym problemem dla takich miejscowości jak Marki jest patodeweloperka. Czy udało się tą patodeweloperkę trochę ustabilizować?
To wszystko zależy, co rozumiemy pod pojęciem patodeweloperka, to jest często przez mieszkańców używane. To jest kwestia niestety przepisów, które obowiązują w naszym kraju. Przykładem niech będzie chociażby pozwolenie na budowę. Jeszcze niedawno
Mhm.
jako burmistrz, jako miasto jakiś wpływ, niestety nieduży na inwestorów mieliśmy przy pozwoleniu na budowę, bo musiał do nas się zgłosić po dostęp chociażby do drogi publicznej. Dzisiaj te przepisy zostały zmienione. Deweloper, który chce wybudować inwestycję, idzie z kompletem dokumentów do starostwa, czyli do organu, który wydaje pozwolenie na budowę. To też według mnie jest błąd, że kiedyś pozwolenia na budowę były wydawane na poziomie gminy, teraz są na poziomie powiatu. I tak, jeżeli oczywiście spełnia warunki, takie pozwolenie na budowę dostanie. My czasami jako miasto dowiadujemy się w momencie, gdy ta inwestycja fizycznie zaczyna się realizować, że coś się dzieje. Nie ma jakiegoś mechanizmu dającego większą kontrolę dla miasta, dla burmistrza nad tego typu inwestycjami.
Ład urbanistyczny już od dawna przestał w naszych gminach funkcjonować. Ja pamiętam jeszcze czasy dużo wcześniejsze, gdzie miejscowości miały swojego architekta. Dziś takich instytucji chyba żadna z gmin, nie wiem czy Warszawa posiada taką funkcję. To powoduje też, że pomimo planów, pomimo różnego rodzaju przygotowywanych dokumentów strategicznych, wszystko się rozrasta w takim bardzo, bardzo dowolnym schemacie. Często powstają duże osiedla bez zaplecza usług społecznych.
No, wielkim wyzwaniem były chociażby miejsca parkingowe.
Mhm.
Miasto Marki praktycznie na 90 kilku procentach, no 100% nie, ma pokrycie w tak zwanych planach miejscowych. Plany miejscowe, które były ustalane lat temu 20 kilka, w zupełnie innych realiach, z zupełnie innym pomysłem. Z grozą, jaką nas zastała, to było to, że miejsca parkingowe były w taki sposób realizowane, że do jednej działki było przypisane jedno miejsce parkingowe, a na jednej działce czasami deweloper potrafił postawić 4, 6 budynków, w zależności w jaki sposób to zaprojektował. Udało się to zmienić we wszystkich planach miejscowych. Udało nam się wprowadzić zapisy, że do każdego lokalu musi być przypisane miejsce. Teraz zmieniając plany, miejsce postojowe oczywiście, zmieniając plany ogólne, no niestety wiele parametrów, które wynikają z planów miejscowych, nie jesteśmy w stanie zmienić, gdyż one już funkcjonują i istnieją i ta zabudowa jest już realizowana. Natomiast tam, gdzie jest możliwość ograniczenia tej intensywności zabudowy, wysokości czy zwiększenia powierzchni chociażby biologicznie czynnej, żeby tej zieleni było więcej. Będziemy starali się to zrobić, natomiast no, to będzie naprawdę ograniczony przestrzeń, gdzie praktycznie i fizycznie będzie można coś takiego zrealizować.
I tak na zakończenie jeszcze może tak dosłownie dwa słowa. Plany ogólne, które muszą wejść za rok, za półtorej.
No to właśnie o tym powiedziałem. Jesteśmy na bardzo zaawansowanym etapie tworzenia tych dokumentów. Dosłownie na dniach wysyłamy ten dokument do konsultacji no, instytucji, które muszą się na tym dokumencie pochylić i wypowiedzieć, wnieść swoje ewentualnie uwagi. Po tym procesie, mam nadzieję do końca roku, jak będzie zakończony, po okresie feryjnym, bo w tym roku ferie wypadają bardzo wcześnie, chcemy już ten dokument przekazać do konsultacji mieszkańcom.
Co zmieni?
To jest właśnie to, co powiedziałem. Mając plany miejscowe, tam gdzie była możliwość zmniejszenia intensywności zabudowy, staraliśmy się to oczywiście zmienić. Trochę pod kwestie oświatowe, o czym mowa, te parametry, które są potrzebne dla realizacji tych inwestycji, też proponujemy do zmiany. Natomiast jeśli chodzi o jakieś rewolucyjne elementy, no, ciężko zrobić w tak już zabudowanym, zurbanizowanym mieście jakieś znaczące zmiany. Owszem, pewnie niektóre elementy będą podlegały dyskusji, przeważnie tam, gdzie ktoś planował jakieś inwestycje, no ale tak proces związany z tworzeniem tego dokumentu pozwala na to, żeby powiedzmy no, strony zainteresowane wnosiły swoje uwagi, wnosiły swoje oczekiwania, a w efekcie jak Rada podejmie decyzję, wtedy ten dokument będzie przyjęty.
Ja myślę, że sobie na dzisiaj zakończymy. Jak zwykle było merytorycznie, było też treściwie i dynamicznie w Pana wykonaniu. Dziękuję za to spotkanie. Państwu przypomnę, że dziś moim i Państwa gościem był Pan Jacek Orych, burmistrz miasta Marki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do zobaczenia.